Hej, cześć, ja witam was w kolejnym i zarazem ostatnim odcinku z pracy Super Mario Bros. jeden. I tak, no w końcu będziemy przechodzili, yy, no. No jak mówiłem, to, to, to jest ostatni odcinek z Mariana jedynki na N E S-a, ale spokojnie, to nie koniec Mariana na kanale i zarówno tego no, gier na N E S-a. Okej, teraz żółwie, żółwie niefajne. Dobra, chodź, chodź tu. Dobra. O kurde. Dobra. I tak, tutaj mamy już save'a. Mogę tak powiedzieć. Więc o tyle dobrze. Okej, mamy save'a. Op! Okej. Dobra. No nie fajnie, no nie fajnie. Ach. Wiem, że korzystam ze... Nie, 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 ten, nie ten save. <laughs> Tylko, no po prostu wolę, żeby... Nie chcę po prostu e, znowu nagrywać od początku. Więc no. Dobra, na chwilę zrobię cięcie. E, dobra, mam. Okej, już mam time limita, ale hej. Przynajmniej przeżyłem. Dobra, teraz skoczyć idealnie i mamy to. No, mamy to. Okej, pokonałem. I spokojnie na następnych... Yy, tam mam... Na szczęście, jak to mówiłem, o. Mam tutaj yy, save'a. O. Tutaj idealnie. O. O, tutaj. Dobra. Okej, hop.
Okej. Dobra. Hm. O! Ha, mam save'a. Okej, tutaj mam... Yy... A nie, czekajcie. Load save, no, tutaj będzie. Grzybek. Wow, ale, ale mi poszło. Dobra. Okej. Tutaj musi być cięcie. Dobra, jestem po cięciu. Okej, może tutaj sobie zrobię, albo nie, jeszcze nie. Dobra, tutaj będzie save'ik. O, tutaj. Dobra. Ja robię ten save, bo ogólnie ten poziom jest trudny, więc... Może nie jest on aż tak trudny, ale... Dobra, mamy to. Na następnym poziomie też jest save, więc... O tyle dobrze. Dobra, pięć minut. Okej. Dobra. Dobra, jest save. Hmm. Dobra, jest tutaj. Dobra.
Ja wiem, że ten film będzie trwał jakieś e, dziesięć minut, ale po prostu wolę zrobić te save state. No idźcie na górę. Dobra. Albo wiecie co, cięcie zrobię. I tak, dobra, mamy to. O! A, dobra, mamy save. Dobra, ty tam. Dobra, ważne, że mam save'a. Albo w sumie, ej, on skacze, więc... O, o kurde. Wiem, że robię save state, ale... No mówię, że nie chcę po prostu znowu nagrywać tego filmu, bo mam chyba jakieś... Które... Któreś tam... Yy... I co ja chciałem powiedzieć? No mam chyba jakieś z pięćdziesiąt podejść do tego nagrania tego filmu, więc zwyczajnie już użyję tych save state'ów, więc... O! Dobra, jestem po cięciu. O, tutaj jest... Kurde. Tutaj będą monety. Dobra, kolejny, kolejny sobie save'ika zrobię. Hop. Mamy to. Mamy to. Cieszę się, że w końcu to mamy. Ale teraz by się przydał kolejny save. O, save w tym miejscu, bo w sumie już dalej się nie przyda. No i to. O. Dobra. Dobra. Jakby to ugryźć.
O. Dobra. Dobra. I teraz co? Cięcie. Dobra, jestem po cięciu i dobra, teraz tutaj. Hop. I teraz dobra. Tutaj, teraz. Chyba tutaj na końcu. O, tutaj będzie. O, tutaj będzie miejsce. O, i tak, hop. I teraz. O kurde, teraz są te rybki. O! Nie, czy dobry? Nie, chyba złą rurę wybrałem, no. Okej, dobra, teraz tutaj. Dobra, cięcie. Dobra, jestem po cięciu. Teraz wiem, że... Chyba wiem, gdzie to znaleźć. I ta, dobra, teraz chyba powinno pójść dobrze. No, jest teraz poziom wodny. Czyli największa zmora Marianów. O, o, o. Okej. O, wpływam. Dobra, teraz... O kurde, na chwilę zrobię cięcie. Dobra, wiem, gdzie już jest ten ostatni poziom i finałowy. Znaczy, finałowy boss. O. Dobra, tutaj jest. Nie, spokojnie, to nie jest finałowy poziom. Hmm. Już się zaczyna. Okej. Mam nadzieję, że to już ostatnie cięcie. Znaczy użycie save state'a. Nie no dobra, musimy to zrobić po męsku.
<gasps> Nie, zły, zły save wziąłem. Hmm. Dobra, cięcie. Dobra, jest to, jest to, jest to. Pokonamy zaraz Bowsera. Okej. Dobra. Kurde. Akurat w takiej pięknej chwili. Dobra. No, przepraszam, że tak wy wygląda ten ostatni odcinek z Super Mario Bros. jeden, ale no, musimy jakoś go pokonać. Kolejne cięcie. Dobra, mamy save'a. No. Akurat było blisko. Dobra, ten sobie... O! Było blisko. Dobra, mam nadzieję, że już... Dobra, że to na pewno już będzie ostatni save'ik. Wiem, że korzystam z tych save'ów, ale już po prostu nie mam siły na przechodzenie znowu tego w kółko. Udało się! Udało się! I uratowaliśmy księżniczkę. Yeah! Yeah, boy. W końcu, w końcu. Po takich zmaganiach z y, ostatnim bossem w końcu mamy to. I ta może trochę o grze, jak mi się podobało. Ogólnie seria była dosyć fajna dla mnie, że do nagrywania, taka luźna. Bo szczerze nawet do platformówek się nadaje. Była trochę trudna, no ale... Dobra. To ja już się z wami żegnam i następna seria Let's Playowa pojawi się na początku maja. To by było na tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, elo, cześć i siemanko.